Trzeciego października dwa tysiące czternastego roku na Strzelnicy Śląska we Wrocławiu odbyły się trzydzieste trzecie Mistrzostwa Strzeleckie Dziennikarzy, będące jednocześnie piątym memoriałem redaktora Stanisława Łapety. Kamera Militaria kropka p l oczywiście zagościła na tejże imprezie. Zapraszamy do obejrzenia naszej krótkiej relacji.
trzydzieści trzy lata temu organizatorem pierwszych tych mistrzostw był Stanisław Łapeta, dziennikarz prasy wojskowej z Wrocławia. Przez dwadzieścia osiem lat organizował te, był głównym organizatorem tych im, im, mistrzostw. No i ja tak jakby schedę przejąłem po nim, no i z kolegami wspólnie organizujemy te mistrzostwa w dalszym ciągu.
Ilu uczestników w tym roku?
No w tym roku gdzieś jest około stu pięćdziesięciu uczestników, w tamtym roku było stu siedemnastu strzelających. Także co roku większa ilość jest uczestników.
Czyli integrujecie środowisko dziennikarskie przez strzelanie.
Tak, jest to głównie impreza integracyjna, bo może nie liczą się wyniki, chociaż no każdy chce być jak najlepszym, ale do tych imprez też, do tych mistrzostw zaprosiliśmy też od kilku lat już zapraszamy firmy wrocławskie z Dolnego Śląska i samorządy, które no, są w pewnym stopniu sponsorami tej imprezy, dla, fundatorami nagród.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.